Witajcie, mieszkańcy San Andreas. Jako burmistrz Bayside Marine informuję, iż wszystkie domy w moim mieście są zajęte. Więcej informacji za kilka dni. Pokój z wami, Lord Vader.
Siemanko, ja jestem Pietreknolif i witam was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy przez chwilę na służbie SAPD, wyleciałem sobie helikopterem i na wstępie jeszcze tutaj jedno pozdrowienie, czekajcie, od jednej osoby. Darkness, dla ciebie pozdrowienia, więc pozdrawiam ciebie. No i jak ktoś się załapie na odcinek jeszcze z pozdrowieniami przed odcinkiem, no to wtedy go pozdrowię, nie? Ostatnio sobie zrobiłem egzamin na helikoptery, więc mogę już latać helikopterem, mogę nim robić pościgi, mogę nim tutaj robić jakieś patrole, więc jest fajnie, nie? Ogólnie latanie helikopterem, nie wiem czemu, ale dla mnie jest fajne, bo to kurde jest coś innego niż ciągle jeżdżenie radiolką, więc kurde, ja tam polecam, jak ktoś jest SAP taki to ogląda, to polecam zrobić egzamin, jestem drugim egzaminatorem, więc zapraszam do mnie, ja tam wiecie, jakieś punkciki dodam, więc będzie łatwiej u mnie. Nie no, żartuję oczywiście, nie będę żadnych punktów dodawał, bo wiecie, no trochę rozumu, nie? Jak teraz tak sobie jeszcze latam, to powiem wam o jednej rzeczy, kupiłem już w ogóle Banshee, tutaj macie jeszcze film z tuningu tego Banshee, bo dodałem sobie opony i turbo. Turbo 1 bar, więc to jest to najlepsze, które kosztuje chyba tam 50 tysięcy, może więcej, nie pamiętam dokładnie, ale ogólnie turbo dodało bardzo dużo. Może prędkości maksymalnej nie dodało zbyt dużo, ale za to przyspieszenie jest ogromne teraz. W porównaniu ze starym przyspieszeniem, to to przyspieszenie normalnie się umywa, więc teraz samochód normalnie zapieprza, ja w ogóle sobie jeszcze go wezmę zaraz z garażu, znaczy z garażu, z parkingu pod komendy, bo tam właśnie to stoi i pokażę wam też takie, jak jeździ ogólnie z oponami, bo opony nie wiem, jak to zmieniło się w ogóle ze starymi oponami, bo sobie testowałem te opony, ale wam powiem szczerze, że ja tam dużej różnicy nie widzę. Kupię sobie jeszcze ogólnie sportowy układ sterowniczy, żeby to jakoś też lepiej jeździło i wtedy zobaczymy, jak to będzie śmigać, bo nie zabrakło mi trochę pieniędzy, mam teraz 8000 i jeszcze do wypłaty minuty, mam 600 minut do wypłaty, więc zobaczymy, jak wypłacę minuty może jeszcze sobie za niedługo, to wtedy zobaczymy, jak to będzie śmigać razem z tymi wszystkimi rzeczami. Jakoś trzeba będzie to przetestować, no bo kurde, tak mieć te tuningi i ich nie używać to trochę bez sensu. W ogóle wam jeszcze pokażę, jak wygląda skin odnośnie tutaj służby na helikopterze, tak to wygląda, więc no jest fajny. Jedynie co mi się nie podoba, to ten hełm, bo ten hełm taki kurde, taki trochę przestarzały, nie? Taki hełm wiem, że używali, wiem, widziałem w starych filmach amerykańskich, gdzie policja jeździła na motocyklach, to właśnie takie hełmy używała. I w ogóle to chyba jest w ogóle skin motocyklowy, ale przerobiony, więc okej, no spoko. Zakończyłem już służbę i wziąłem sobie moje Banshee, bo teraz chcę sprawdzić, czy pokazać wam w sumie, jak to jeździ. No i tak, opony są założone już te nowe i chyba nie da się nawet ich zdjąć jakoś, żeby wymienić na zwykłe. No chyba że usunie się tuning. Dobra, nieważne. Tak to jeździ z oponami. Czekajcie, wyjedziemy sobie poza miasto, bo ogólnie nie wiem, czemu w mieście się bagują V-Maxy, nie? Teraz jedziemy, ile? 190 mniej więcej, 200 pojedziemy chyba. No jest 200 równo, 201 nawet, więc tyle pojedziemy w mieście, ale poza miastem, jakby jak wyjedziemy na autostradę, To patrzcie, ten VMAX już jest większy, już jedziemy 200 na godzinę, a tu zaraz będzie z 240 i 246 to jest VMAX na turbo, więc tak to teraz jedzie. W ogóle pokażę wam VMAX, znaczy przyspieszenie w sumie, to teraz będzie film normalnie jak testy z For Life'a, będzie tak to wyglądało. Nie no, nie będę to tego montował tak, bo to nie chce mi się nawet tego robić. Patrzcie, jak to szybko przyspiesza. Już jest 180, w ogóle od 0 do setki do 120 to normalnie w mgnieniu oka to się robi. I tak jeszcze ślizga się, nie? Patrzcie to. No nie wiem, czy to są sportowe opony. Wydaje mi się, że na pewno jest lepiej niż było, nie? Ogólnie tu też jest jeszcze chwila. Regulacja zawieszenia, ale w sumie tego zawieszenia... Ja tego zawieszenia ogólnie w ogóle nie robiłem, bo w tym samochodzie według mnie jest to bez sensu, bo ten samochód jest tak niski jest, tak to zawieszenie jest dziwne, że on przy zwykłym krawężniku, zaraz się zawrócimy, wam pokażę. On przy najzwyklejszym krawężniku, on się wywala, patrzcie na to. No może ten nie, no bo tutaj było takie trochę dziwne to. Ale tutaj sobie pojedziemy. No może tu w sumie szybciej trzeba pojechać, zaraz wam pokażę. Jedziemy sobie teraz. No dobra, to też się nie udało. Nieważne, cięcie.
A few inches later.
Mamy teraz na minus 20 zawieszenie i teraz to się musi udać, nie? Patrzcie na to. Jedziemy sobie drogą normalnie, jedziemy sobie, jedziemy i na zakręcie będzie krawężnik i patrzcie to. O, widzicie? Tak trochę uderzył w krawężniki i to czasami jest niebezpieczne. Ja często jak jeździłem sobie tym samochodem, to jak uderzyłem krawężnik, no to się takie dziwne rzeczy działy, więc to jest złe. W ogóle tak wam jeszcze tu w środku filmu powiem, że wbijajcie na Discord dla widzów, macie tam link w opisie, więc kurde, zapraszam, macie tam informacje o live'ach, kiedy są, o której godzinie, więc ja polecam, wbijajcie, zbieramy tam może 300 osób, się uda, myślę, że się uda, bo jednak tego Discorda chcę trochę rozwinąć, żeby on nie był taki kurde niemrawy, wiecie o co chodzi. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz, bo ogólnie dodali na F1. Ogólnie w ogóle, patrzcie to, na F5 jest nowy, nie, panel stary jest, ale tak, na F1 mamy nowy panel, on jest tak właśnie wygląda. Według mnie jest ładniejszy niż był poprzedni, trochę go odświeżyli i teraz tak, mamy tu nowe update'y odnośnie pracy kosiarek, więc teraz sobie pojedziemy na pracę kosiarek. Ona jest tutaj nowa w ogóle miejscowość jest tej pracy dla kosiarek, bo dodali teraz w Las Venturas, tutaj na dole, więc pojedziemy sobie tam. I teraz tak, nie wiem, czy tu są jakieś wymagania co do pracy. Okej, tu się parkuje chyba i czekajcie, dobra, może tam zaparkujemy, bo tu nie wiem, gdzie się w ogóle praca zaczyna. No dobra, z tego co widziałem, jak jechałem po autostradzie, to gdzieś z tyłu jest tutaj, są kosiarki. Okej, są tu kosiary i teraz tak, są kosiary i teraz co ja tu mam zrobić, bo czy ja muszę rozpocząć pracę gdzieś, bo ja na tej pracy, szczerze wam mówiąc, pracowałem raz może, więc ja tutaj nie wiem, jak to w ogóle zacząć. Chyba musimy podejść do budki i tam rozpocząć pracę. Dobra, rozpocząć pracę. Ulepszenia są jeszcze właśnie, dodali takie coś jak ulepszenia. PP? Punkty premium? Nie wiem, co to jest.
PP? Mamy tutaj ogólnie takie właśnie upgrade'y, to znaczy zwiększenie pojemności zbiornika na trawę i takie inne rzeczy, więc stalowe ostrza to chyba szybciej się zbiera. Zwiększenie wydajności podczas koszenia o 15%, więc okej, tak to właśnie działa. Znaczy nie wiem, jak to działa w sumie, ale rozpoczniemy pracę. Ale chyba, kurde, nie wiem. Dobra, rozpocznę pracę. O, kosiara tu się respi. I teraz tak, gdzie mamy wjechać, bo tutaj tak, kurde, co jest grane? Czy te kosiarki? A, możemy, dobra, przejedziemy, więc myślałem, że już nie przejedziemy przez te tutaj miejsce. A, bo ja zapomniałem, idiota. Tu trzeba jeździć do tych punktów, które są na mapce. Tu jest punkt jeden. I trzeba do niego wjechać, dobra, czyli tu zbieramy na razie sobie. Okej, no i jak zbierzemy chyba, to wtedy jakoś dostajemy pieniądze. Nie wiem ile, bo nie sprawdzałem, na forum macie ogólnie wszystkie informacje odnośnie zarobków na tej pracy. Rozładuj zbiornik. 45 sekund, więc dobra, poczekam sobie, włączę sobie jakiś filmik na YouTube i widzimy się zaraz. Kuźwa, jak gorąco. Uduszę się w tym pokoju. Ja pierdzielę. Ile jest stopni? Czekajcie. O 28. 28 stopni. Więc okej, wypłaciliśmy pieniądze, ile dostaliśmy? 22 zł za kilka sekund pracy, więc okej. No więc tak ta praca wygląda. Myślę, że wam tutaj ją w miarę normalnie pokazałem. No oczywiście są te ulepszenia, możecie tam sobie przewinąć filmiki, zobaczyć do tyłu, jak one wyglądają, znaczy i co tam jest do kupienia, nie? Pokażę wam jeszcze jedną rzecz, bo w Los Santos, w Downtown dodali też jeszcze siłownię. Tutaj to jest właśnie, w dzielnicy Downtown została dodana siłownia. W przyszłości pojawią się w niej systemy, więc pewnie chodzi o jakieś systemy, gdzie się, nie wiem, jakoś wyrabia swoją sylwetkę, nie wiem, może tak to będzie jakoś fajnie wyglądało, jeśli kurde będzie dało się wyrobić sylwetkę na siłowni, nie? I tutaj normalnie twoja postać będzie bardziej napakowana, to będzie zajebiste, nie? Tylko wiecie, to chyba byłoby trochę... To byłoby trochę roboty z modelami, żeby to jakoś fajnie wyglądało, nie? A nie tak o, jak CJ jest napakowany, to w sumie inne modele nie wiem, czy mogą być napakowane, nie wiem, nie testowałem tego. Więc pojedziemy i sprawdzimy tą siłownię, no i chyba widzimy się już na miejscu. Więc tak, jesteśmy w siłowni, znaczy przy siłowni w sumie. Czy jest parking dodany, czy nie ma jeszcze parkingu? Chyba jeszcze nie ma. Okej, tu samochód jakiś porzucony stoi, więc Sara macie tutaj, znaczy Sara z covidy, macie tutaj miejsce na samochód, ale tak, ja stąd wyjadę jakoś, może się uda. I tak, wejdziemy sobie do środka, ja tu w sumie nie byłem ani razu, więc zobaczę to pierwszy raz. Jest siłownia Downtown Los Santos i w tym miejscu odbywają się legalne walki MMA 1 na 1. Okej, nie wiem, o co chodzi z tym, ale możliwe, że ostatnio widziałem, okej, czyli tak to wygląda, czyli ta zwykła siłownia w sumie. Modele się ruszają? Oczywiście się ruszają bardzo dobrze, to jeden z plusów, bo na przykład na niektórych serwerach te modele są statyczne, no i nie da się ich w ogóle ruszyć, są po prostu zwykłymi teksturami, które sobie tak o tutaj stoją, więc to fajne jest. I czy to tutaj się da bić? Chyba nie da się bić i tu wskoczyć nie mogę. Jeśli by się pewnie dało, to kurde, czekajcie, wskoczę czy nie? Mogę tu bić czy nie mogę? Alt, klikam, control. Nic się nie dzieje, więc No nie wiem, jak to się bić i jak ma działać ta siłownia, w sumie nie wiem, nie rozumiem, ale jeśli ktoś wie, o co chodzi tutaj, to wytłumaczcie mi, ja tu tylko pokazuję, jak to wygląda, no i tyle chyba, nie? Taki budyneczek w sumie, no i kurde, i tyle chyba. Mam 25 minut nagrania, więc co można jeszcze zrobić? W sumie to chyba już nic, pokazałem wam najważniejsze rzeczy, które chciałem wam pokazać w tym filmie. I jeszcze jedna prośba, znaczy prośba, takie pytanko, jeśli macie jakieś fajne pomysły na nagranie odcinka z Calm Story, no to piszcie śmiało, jakiś, nie wiem, tuning, jakiś, nie wiem, wyścigi samochodów, coś takiego, jakieś, nie wiem, służba może, co do służby, będą niedługo też filmy ze służby, ale to spokojnie, ja nie mam zamiaru robić tej służby, tych odcinków, żeby to była sama seria z Calm Story, bo to według mnie to nie ma sensu w ogóle. No, więc to tyle chyba. Dzięki za oglądanie, oczywiście łapa w górę, subskrypcja na kanale, więc chyba tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, łapie w górę, bo ja to patrzę normalnie i będzie mi miło, jak dacie łapkę w górę i subskrypcję, więc polecam. Polecam, ja już o to nie brzebrzę i do zobaczyska, do następnego odcinka albo do live'a. Prędzej chyba live będzie, może pojutrze, bo zwykle nie robię każdego dnia live'ów. Jakoś tak, kurde, nie chce mi się i zbytnio też często nie mam czasu, bo na rower sobie idę, więc to tyle. Bez gadania, trzymajcie się, cześć.